Zobaczymy nasze misje tutaj, ale wydaje mi się, że ja chciałem pójść do Flory. Nie chcę mapy. Dobra. Ukochana córka. Pytanka, czy ja pamiętam, gdzie ja mam iść? No nie, dobra, tu jesteśmy, tu. A więc gites. Czyli dobrze idziemy.
Hej! Udało mi się przekonać dwóch wartowników, aby ci pomogli.
Tak, Wiktor już mi o tym powiedział. Wieści w tej wiosce rozchodzą się bardzo szybko. Bardzo ci dziękuję za pomoc. Może kiedyś uda mi się tobie odwdzięczyć. Teraz wybacz, muszę zwołać wartowników i odnaleźć Florę.
Chwila. Widzę, że dobrze cię tutaj traktują.
Jako stary handlarz mam jeszcze w sobie trochę uroku osobistego. Potrafię coś wynegocjować, ale długo na kredyt nie pożyję. Może to i dobrze.
Hej!
Pójdziemy z nim.
Dobra. Nie mamy i tak ten chód jednak większy od niego, więc... A chyba, że będziemy tak sobie lewo, prawo, prawo, lewo. To będziemy mogli się opóźniać. Niby misja jest wykonana, ale coś czuję w głębi, że nie powinienem ich puszczać samych. Znaczy zobaczymy, od czego trzeba zacząć, czy gra na taką akcję pozwoli. Dobra, telekineza, halo, jesteś w pobliżu? Oczywiście nie pole. Ui. Dobra, Ezekiel już tu tupta.
Co
Nie widzisz, że coś robię?
Trzyma.
Odkąd załatwiłeś sprawę z moją córką?
Trzyma.
Odkąd
No dobra, chyba nam gra nie pozwoli, tak?
Hej. Nie widzisz.
Mhm. Dobra. To wiecie, my możemy poszukać tego całego Januszka takiego.
Hej, ty.
Jeśli chcesz znać moje, za Lady Aldony było lepiej.
Mogę sobie tak wejść? Ale fajnie to zrobili. Dobra, a mogę stąd wysiupnąć? Mogę. Dobra, Oswald na mnie tak dziwnie patrzy. Z kim ja miałem pogadać? Handlarz Wade, bla bla bla. Severin, okej. A tylko gdzie ja ci tego Severina znajdę? Na jednym z pól ma być uprawnych tych takich. Czego szukamy? Polna jagódka. No. Polna jagódka, chodź tu. Oh no, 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 za daleko. Za daleko, lepiej nie prowokować żadnych wydarzeń zbędnych. Rzepy, dynie,
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
farmer, farmer wait,
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
farmerka. Tak.
Naprawdę sądzisz?
Jesteś tu, chodź. Ile to było? 100 sztuk złota z tego co pamiętam zapisu.
Masz coś, co nie należy do ciebie.
Czyżby? A co to takiego?
Glejt Wejta.
Haha, więc to oto
Jak myślisz?
A, to już mieliśmy.
Umowa stoi.
Proszę bardzo. Interesy z tobą.
Severin odsprzedał mi glejt, ale żąda za niego 100 sztuk złota. Raczej nie uda mi się targać niższej ceny. Udało się zdobyć glejt, teraz wystarczy oddać go Wejtowi, okej.
To przecież nic.
Nawet blisko mamy. A zapiszmy sobie. Bo nigdy nie wiadomo.
Chwila. Mam twój glejt.
Świetnie! W takim razie mogę zapomnieć o bankructwie wywołanym korumpowaniem funkcjonariuszy królewskich. I spokojnie, nie zapomniałem o nagrodzie. Niech ci się powodzi, Marwinie.
Zaraz, zaraz, skąd wiesz, jak się nazywam?
Tutaj ściany mają uszy, przyjacielu. Żegnaj. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy.
Co?
Dzięki twojej pomocy z Glejtem wszystko wychodzi na prostą. Z takimi współpracownikami to można robić interesy.
Pokaż.
Miło.
Szczerze, bardzo tanie te biorę przepisy. Bardzo tanie są przepisy, a przepisy zawsze można, wiecie, zrealizować.
Hej.
Dobra. To tak. Nadal siedzimy w... O nie. Dobra, się wystraszyłem przez chwilę, że tą farmę się teraz triggeruje na mnie, czy coś takiego. Nigdy nie wiadomo, kiedy jakiś event losowy. Remi? O, właśnie. Elo, ziomeczku. Cieszę się, że cię poznałem w końcu. Tak wiele bardzo przechodziłem koło ciebie, że się nie zauważyłem.
Kim jesteś?
Jestem Remi i rąbię mięso.
Rozumiem, że jesteś rzeźnikiem.
Pobiłbym ci brawo za spostrzegawczość, ale nie chcę zachlapać się krwią.
Widzę, że humor ci nie dopisuje.
Jesteś bystrzejszy niż myślałem. Nie dopisuję, bo haruję w pocie czoła na takich wypierdków jak wy, a dostaję za to mizerną zapłatę.
Jaki masz z nami problem?
Taki, że nie potraficie walczyć o swoje. Gdyby pojawił się tu jakiś ork, pierwsze co bym zrobił, to chwycił za broń. Wy jednak spieprzacie jak szczury z tonącego okrętu.
Nie wybieraliśmy naszego losu.
Mogłem się tego spodziewać. Gardzę takimi tchu... Z miłą chęcią powtórzę. Mądra decyzja.
Dobra. Czyli trzeba z nim porozmawiać stanowczo dosyć.
Hej, ty! Nikt ci nie każe na nas harować.
Otóż każę. A teraz...
Mhm. Dobra. Czyli trzeba jednym, bo żaden z tych takich pobocznych się nie da, więc... O.
Hej, ty!
A i ty, rzeźniku.
Myślę, że wielu z was zrobiłoby to samo, słysząc powtarzające się plotki o orkowych galerach.
Mylisz się, smarkaczu. Ale hej! Nikt przecież nie spodziewał się, że Londramczycy będą bronić swoich domostw. Jesteście bandą tchórzy. Nikim więcej.
Powtórz, bo chyba nie dosłyszałem.
Z miłą chęcią powtórzę. Jesteście wrzodem na dupie tej wyspy. Im szybciej was się pozbędziemy, tym lepiej.
Chyba przydałaby ci się lekcja dobrych manier.
Tylko spróbuj mnie tknąć, a starszy się o wszystkim dowie.
Hej! Ja?
A jak ma? Biorę tuszek.
Co?
Słyszałem, skąd was powinniście byli zostać.
O kurczę. Nie da się z nim inaczej zagadać, wszystko prowadzi do jednego. A chyba, żebym wyczasnął o... O Boże, chodzi o to w tym, chociaż nie. Wyczasnąć orkową broń. Nie wiem.
Hej, ty! Jak?
Tak. Mogłem gard.
Powtórz.
Z miłą chęcią.
Muszę już iść.
Mądra
Hej.
Teraz mnie wkurzyłeś.
Dobra. Widzę, że oprócz drugiej operacji mózgu tutaj się z nim nie zdziała, więc nawet nie będę z nim wchodził w gadkę żadną. Bo to nie ma nawet najmniejszego sensu żadnego, no. Gościu jest po prostu...
Hej.
Ugh. Aha, z nim trzeba chyba później pogadać.
Jak wygląda?
A jak ma biorę tuszę?
Co?
Słyszałem, skąd powinniście byli.
Mhm. Ale mnie wkurwia ten gościu, ale trudno.
Hej. Pokaż.
Macie bardzo tanie przepisy, a ja lubię tanie przepisy.
Rozumiem.
To danie przaśne, acz smaczne. Mm. Pieczeń pasterska marynowana w winie. Szaszłyk ze ścierwojada i dyni.
Rozumiem.
Lokalny mięsny przysmak opiekany nad ogniskiem, zajadany w okolicy Wilczego Leża i wioski Silbach. Lagar, dynie, smażone mięso ścierwojada, sól. Mhm. Zupa rybna z ziołami, rzeczny miód, wywar z całych ryb razem z głowami, podstawy diety wielu rybaków.
Rozumiem.
Rozumiem.
Gruby kawał pieczywa z mięsa to przekąska dobra w każdej sytuacji. Pajda z mięsem, miam miam. Zapiekanka farmerska.
Rozumiem.
To czysta i chrupiąca zapiekanka, trzeba uważać, aby nie oparzyć sobie języka.
Rozumiem.
Mięsny bigos, danie przyrządzane w dużych kotłach, swym zapachem zwabia wszystkich okolicznych mieszkańców i podróżnych. A właśnie. Bo my znaleźliśmy taki liścik. Gdy będziesz podążał tym szlakiem, szczególnie na siebie uważaj. Inni kupcy twierdzą, że ich wozy zostały zniszczone przez jakieś ożywione kamienie. A przynajmniej tak na to mówią. Okazało, że się tak tylko plotki po to, by mieli klientów dla siebie, ale gdyby jednak była to prawda, to pamiętaj, że do obozu drwali może dostać się idąc przez rzekę. Przed łukiem skalnym wejdź do wody i po chwili brodzenia będziesz w obozie węglarzy. Skręć w lewo, idź wzdłuż jeziora i zaraz zauważysz las, w którym pracują. Zapomniałem ci o tym powiedzieć, więc zostawiam ten list i pamiętaj, pilnuj amuletu jak oka w głowie. Amuletu? Czyli to jest ta zawartość skrzyneczki? A może go sobie założę i w ten sposób będzie rozpoznawany dla tych osób? Nie wiem. Jest amuletu. Amulet ze srebrnej skrzynki. Dobra, to co? Możemy się przespać chyba, bo... No tak, no bo coś może innego można zrobić w tej sytuacji.
Chwila.
Znaleźli już ciało? Ezekiela nadal nie ma. Jest Bastian, ale...
Ej, ty.
Może na cmentarz pójdziemy? Chodźmy sobie tymi drzwiczkami.
Floro, twoja wędrówka dobiegła końca. Niech bogowie otworzą przed tobą bramy swego królestwa, a miłościwy Adanos niech obdarzy opieką twego strudzonego ojca, dopóki nie dołączy do ciebie w wiecznej szczęśliwości.
Aha.
Chwila.
Jeszcze raz dziękuję za twoją pomoc.
Chwila. Trzymasz się.
Odkąd załatwiłeś sprawę z moim...
Flora. Nie wiem, czy to jest wszyscy. Jeszcze ta Anna. Jeszcze ją raz spytamy, ale może to wszystko.
Hej!
Muszę przyznać, że Silva.
Jak?
Nie dość, że podatki nadchodzą.
No dobra. To tyle też wiem. To może idziemy już. Może to już jest koniec po prostu.
Jesteś nareszcie. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że tylu z was będzie się tak rwało do pracy. Dobra robota, chłopcze. Dla każdego znajdę odpowiednie zajęcie.
I co o nich myślisz? Nadadzą się?
Z tego, co widzę, to zapał do roboty mają, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Zrobiłeś, co do ciebie należało, więc zgodnie z umową dopilnuję, żeby włos wam z głowy nie spadł. Rzecz jasna, dopóki będziecie pracować jak należy.
Jakie prawa panują w Silbach?
Jesteś
Oj, chyba za daleko pojechałem ciupinkę. No dobra, to wczytamy od Flory. Troszeczkę za bardzo pojechałem. Myślałem, że już rozmawiałem na ten temat z nim, ale no najwidoczniej nie. No dobra, nie ma co. Ej, chwila, moment. Aż tak daleko ja bym miał nie zapisane, co? No to wychodzi. No dobra, <laughs> to ogarnę i widzimy się w następnym odcinku. Wystarczy powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi.